Cóż za piękny sufit tutaj mam. No hej, cześć, siemano, z tej strony Hawajes i witam was w następnym odcinku z Let's Play is Farming Simulator 19 Development Farm Sezon drugi, tak. Witam was w następnym odcinku, a w dzisiejszym odcinku no troszkę się zmieniło od poprzedniego odcinka. Śniegi stopniały. W międzyczasie, kurde, mi widzę Idefix, znaczy no piesek mi tutaj, kurde, wszedł, kurde, do domu przez te. W sumie on nie ma imienia. Niekiedy tak na niego mówię, jak mój pies w realu się nazywa, ale dobra, nieważne. No. No i co, łapek w górę, soczysty komentarz i może tak po kolei. Co dzisiaj mamy w planie? No tak, jak widzimy, śniegi już stopniały, mamy wczesną wiosnę. Taką wczesną, wczesną, bardzo, bardzo, bardzo wczesną. Jak widzimy, tam nawet jeszcze trochę śniegu leży i tutaj, gdzie trochę zaspy porobiłem, gdzie odśnieżałem. No i co, kurde. Myślę w sumie, czy nie zakupić jakichś terenów nowych, żeby troszkę się tutaj na gospie rozwinąć, ale kurde, w sumie patrzę tak na przykład, jakbym chciał kupić to pole tutaj sąsiadowi, to ono kosztuje idealnie 424 i 608 euro. Ja mam akurat tyle w swoim portfelu, <clears throat> także no może na razie sobie jakieś ekspansje odpuścimy, ale tak, zakupiłem siewnik, ale jeszcze go nie przywiozłem, dlatego dzisiaj się tym zajmiemy i <clears throat> jak już spojrzałem w kalendarium, aż zobaczę jeszcze przy was, Alt S, to nas interesuje pierwsza zakładka i no tak, no możemy już wysiewać w zasadzie jęczmień, pszenicę, owies, kukurydzę jeszcze nie, ziemniaki, burak cukrowy. No niestety szkoda, że z tym rzepakiem, kurde, się zgapiłem. Niestety, ale no nic się nie zrobi. Bo rzepak, kurde, tutaj ma okres siewu dopiero pod jesień i go się zbiera dopiero na następny rok, tak jakby. A okres zbiorów kiedy ma rzepak? Nie ma go tu, pewnie jakoś na wiosnę.
Nie wiem. Kurde. No, ale no rzepak raczej się w lato widzę te. Po tych, dobra. Kurde, widzę, że ślady jeszcze po śniegu zostały, no ale tak z ciekawości patrzę. Z takich rzeczy, co się zmieniło, no to kury wróciły, bo mi kurde, no, bo ich nie było, ale wróciły po zimie. U krówek w sumie po staremu mam tyle łobornika, że muszę się zastanowić, czy właśnie tej odwiedzę może stodołę. No mam na razie taki rozrzutnik. Nie no, myślę, że wystarczy, ale no na pewno będziemy korzystać z niego. Tutaj przyczepki jakieś są. Mamy tego sprzętu trochę. Także na razie jedyne co, tak mi siewnika dobrego brakuje, który już zakupiłem, ale jeszcze go nie przywiozłem na gospę. No jak widzimy, 30 jest już prawie w finalnej wersji. Jeszcze tam jakieś trochę dupereli zostało, ale już tak chyba wizualnie myślę, że jest wszystko zrobione, co miało być zrobione. Ładnie poomalowana i w ogóle błotniki dostała i wszystko. Także co? Kratownicę zostawiłem tak jak w oryginale. Tak jak wychodziły w zielonej wersji. Nie wiem, no tak mi się podoba, stwierdziłem, że będzie pasować, a jakby była czarna lub czerwona, tak troszkę może tego filtra by czerwone pasowało oleju, ale nie wiem. Bizon na razie też po staremu. Myślę, czy by mu nie zrobić upgrade'a, czy by mu nie dać kabiny. Ale na razie się wstrzymamy również, bo to jest czas po prostu. Ale co, my bierzemy 360, która no dostała też srogiego upgrade'a. Mamy 4x4, a czy coś jeszcze będę w niej robił? To nie wiem. Trochę tura podniesiemy i możemy jechać. I myślę, że czy tak te światła załączę. O, zobaczymy, czy wszystko działa. Działa wszystko elegancko. No. Zaraz będziemy jechać. Jeszcze coś chciałem zerknąć, ale zapomniałem co. No, u krówek wszystko dobrze. Tak, tutaj też. No kurde, coś miałem zerknąć, ale nie pamiętam. A, chciałem zobaczyć tak, jęczmień, no i właśnie będziemy musieli jakieś opryski nawozy. Się trzeba będzie tym zająć za niedługo, ale to chyba nie wiem w sumie czy w następnym, albo jeszcze dzisiaj może zacznę. Zobaczymy jak czas czy pozwoli.
Ale myślę, że powinno dać radę. Ach, ależ to jest, kurde, orkiestra po prostu. O, tłumnik się drga. Ale ciśniemy. Elegancko. No. O kurde, żeby butelka nie wypadła, bo to jest schowek otwarty. Ja nie ogarniam tutaj tych wszystkich tych na myszkę, tych otwieranych. Coś tam ogarniam, ale to w sumie niedużo, tylko drzwi. Ale ładnie jedzie. Prawie 30 na godzinę jedziemy, to wiecie. No GPS jest... W sumie z tego GPS-a mało korzystam. Bo tak w sumie jakoś bardzo nie wiem. Na przykład do orki to tak średnio go umiem ustawić, ale do kultywacji, do siania mógłbym używać w sumie, bo to są takie rzeczy, które warto robić precyzyjnie. Jednak. Także mógłbym w sumie używać. Czemu by nie? No jesteśmy w Dąbrówce. My mieszkamy w Boguszycach, jak dobrze pamiętam, tak? Gdzie to się tu jechało, bo kurde, ja to tak rzadko tutaj w sklepie jestem, że to szok. W sumie nic za bardzo ostatnio nie kupowałem. O, tak, tutaj jest startowa gospa, ją oczywiście sprzedałem, bo czemu by nie. Aj, chyba przejechałem, tak, przejechałem. Dobra, tutaj zrobimy nawrotkę, bo tutaj jest taki, no, fajny zajazd. W sumie tu przystanek jest i sklep chyba. Tak, sklep. I OSP nawet. A my mieliśmy jechać tutaj, a tak na szagę przejadę. Ciągnikiem można. Nie będziemy się... O, jest siewnik. Jest i siewnik. Zobaczę, czy ja nie mam w sumie czegoś do zabrania stąd, jak już tu jestem, jakichś worków z nawozem albo z nasionami, chociaż raczej tak średnio, żebym zabrał, ale może bym jakoś dał radę. Do kabiny chyba nie mogę do środka wsadzić. Nie próbowałem nigdy się tak bawić. Ale chyba się nie da raczej. A szkoda, bo fajnie by to zawsze wyglądało.
O. Proszę. Podpinamy, no taki oto siewnik. Unia, jeszcze miałem Agromasza, ale wziąłem Unię. Tak jakoś wyszło. Dobra, zgasimy na tą chwilę. W ogóle deszczyk pada. Ale nie no, chyba będę mógł pracować. Ja wilgotność mam wyłączoną, czy coś takiego. Albo najwyżej troszkę czasu skipniemy chwilę. Aż przestanie padać. O, jakieś zwiększone zapotrzebowanie gdzieś. No. Wow, ale ta gospa naprawdę duża była. Znaczy no. Była, tutaj mówię na tym moim save'ie. <coughs> Tak, kurde, Gesundheit, przepraszam. Jak się nie zdążyło cięcie zrobić, no. Sezon zimowy, także zdarza się. No bo tak z puenty mnie tak, no mówię w czasie przeszłym, bo tutaj na moim save'ie, nie? Ale no ogólnie duża ta gospa jest według mnie na start. Tutaj na Dąbrówce, na mapce. Patrzyłem już, szkoda, że nie ma tej mapy do 22, bo akurat muszę przyznać, że mi się podoba. Wow, a tu jest dużo rzeczy moich, wapno. Tylko czy ja byłbym w stanie to jakoś zabrać? Oj, worki, kurde, ja tu muszę z dwukółką przyjechać. O, paleta z nasionami. A nasion to akurat mam sporo. Słoma. No to może jakaś kupna była, nie miałem swojej. Możliwe, możliwe. No ale to jest naprawdę sporo moich rzeczy. Sznurki. Niedobrze. O kurde, światła zostawiłem. Nie wiem, kurde, czy brać to tutaj tak na siewnik, czy... O właśnie, mam pomysł, ale... A, haha, patrz. Mam siewnik załadowany. Nawet mi, kurde, w gratisie siewnik załadowali. Patrz, jak fajnie. Oj, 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 ale troszkę ciężko ma 60 z tym. Myślałem, że trochę lepiej będzie. Jednak. Ale no w sumie jest na fulla załadowany praktycznie, także wiecie. Czy ja dam radę tutaj coś wrzucić? Nie wiem. Może nie będę kombinował, bo mi jeszcze wypadnie czy coś. Wow, patrz. Oho. Nie, dobra, nie będziemy się bawić. Ja sobie muszę tutaj z przyczepką przyjechać i sobie to zabiorę po prostu. Tak najzwyczajniej w świecie.
O kurwa. 60 demba stanęła. Niedobrze. I znowu. O ja pierdzielę, nie, to musi iść na miniaturkę. Idziemy. Elegancko. 30 po remoncie. No, kurde, oj, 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 czekaj. No tego się nie spodziewałem, kurde, że mi aż tak na demba stanie. W sensie, no wiadomo, że... Znaczy, no trochę się spodziewałem, że może mieć ciężko, ale... Że aż tak? O, się pokrywa otworzyła, kurde, od siewnika. Światełka są? O, jadę bez światełek, niedobrze. Niedobrze. No ale... Pojedziemy na ostatnie pole, które w sumie mam do zasiania, także z siewów to będzie wszystko. Myślę. Tak jest. No niestety tutaj tamto pole sprzedałem, bo taką decyzję podjąłem. Może ja w sumie odkupię, ale nie wiem. Teraz bym chciał, mam ochotę, kurde, żeby nie zrobić trochę ekspansji, trochę tam może sąsiadowi zaproponować zakup, bo tutaj trochę las jest, to by trzeba było wycinkę zrobić i ogólnie byśmy mogli to fajnie zagospodarować wszystko. Oj, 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 a tutaj widzę, że ktoś... Ale mnie tu zarzuciło, panie, jocie, panie. Jocie, panie, no znowu to samo, no. Nie wierzę. Ten siewnik to jest naprawdę jakiś niepoważny. Tak. Aż się musiałem, kurde, upewnić, tak rzadko tutaj jestem. Orkę tutaj w sumie robiłem, pamiętam. I kultywowałem. A czy coś poza tym, to nie wiem. No. No teraz trochę powinno być, myślę, przyjemniej. Bo to wcześniej to jednak jak był tamten siewnik, to nie ukrywam, że nie chciało mi się. A teraz taki siewnik, no większy jest nie, od tamtego konnego starego. Zdecydowanie większy.
No myślę, że teraz już powinno być powoli, powoli coraz lżej, bo no będzie powoli pustszy ten siewnik. O kurde, jocie panie, no. A przez to, że on tak demba staje, to ja tu w ogóle, kurde, nie mam tego. W ogóle sterowności nie ma, kurde, i to jest problem trochę. To jest trochę problem jednak. No i ocie dupia, no patrz. Takich scen to dawno nie miałem. Drastycznych. A w ogóle tak jakoś się dziwnie, kurde, tym. Trzeba by tu jakiś chyba ten ciężarek mu zrobić jeszcze. Ale jak to nie wiem. Może poszukam jakiegoś podtura, jakby coś się znalazło. No patrz, że z turem jeszcze takie problemy ma, kurde. Niedobrze. Oj, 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 ale krzywo będzie, ajajaj mnie. Za bardzo zjechałem. No ja pierdzielę, no patrz jakie to. Coś muszę wymyślić naprawdę, bo autentycznie dostaję po dupie bardzo ten ciągnik. Nie dosyć, że jest mało skrętny, to tym bardziej się robi mało skrętny. Z czymś takim. Jak czołgiem się jeździ normalnie. Nawet danie tura, kurde, tak prawie, że na maksa na dół nic nie dało. Niestety. Nie ma, że boli. Dobra, ja myślę, widzowie, że w tym miejscu sobie tutaj zakończymy odcineczek tym jakże pozytywnym akcentem. 60, kurde, stanęła demba. I robi to znowu i znowu.
A bo ja wiem, już trzeba tak powolutku jeździć. No ale dobra, no ja sobie coś tam zaczęliśmy. W następnym odcinku zobaczymy. No będziemy sobie tutaj dalej działać. A w międzyczasie co, łapek w górę, soczysty komentarz i do następnego. Elo.